Ale to mieli akurat dobry trening przed wyjazdem do tego. Słuchaj, a oni sobie zaplanowali, żeby mieć trening jeszcze przed wyjazdem do Chrzanowa. No to żeśmy go mieli w czwartek. No i jechali ci, co źle przegrali.
Spotkanie jest dzisiaj w naszym Klubie Olimpijczyka w hotelu Lech, jak zwykle. Spotkanie jest dzisiaj właśnie poświęcone rodzin olimpijczykom, które jeszcze żyją, żeby mogli na własne oczy zobaczyć na żywo naszą salę olimpijską. Tu mamy zaszczyt właśnie gościć najstarszego olimpijczyka Polski, pana Bronka Pawlickiego, który przyszedł z rodziną właśnie, z wnukiem i z wnuczką. Jest też tutaj pani Tarczyńska, nasza pani poseł z PiSu, którym wujek tutaj jest pan Czajka, Eugeniusz, olimpijczyk z Helsinek. Właśnie przyszła zobaczyć zdjęcie swojego wujka, olimpijczyka. Jest pan dyrektor stada ogierów, pan Matławski, który tutaj do naszego klubu przystąpił też. No i myślę, że spotkanie będzie tutaj takie, można powiedzieć, raz w miesiącu. Każdy ostatni poniedziałek się tutaj będziemy spotykać.
Pana, dzień dobry. Jest pan po raz pierwszy tutaj na tej sali Klubu Olimpijczyka?
Nie, już kilkakrotnie.
Kilkakrotnie, ale na tej sali?
Na tej sali jak ten drugi raz.
Drugi raz. Jakie są wrażenia?
No, zadziwiam, wszystko zadziwiam już. Kto to dekorował, to miał gust.
Czyli ma pan okazję powspominać swoje dobre czasy i kolegów.
I kolegów ta połowa nie żyje z tego już, a ja najstarszy jestem i żyję.
No właśnie dowiedziałem się, że jest pan najstarszym olimpijczykiem w Polsce.
W Polsce w Gnieźnie.
Myślę, że Polski Związek Hokeja na Trawie, trenerzy opierali się przede wszystkim na umiejętnościach, na wyszkoleniu w klubach. Przynajmniej ja sobie dokładnie nie pamiętam, żeby były jakieś obozy, jakieś szkolenia techniczne, taktyczne. Raczej, jak pamiętam, to były obozy, ale kondycyjne.
I tak byliśmy nad morzem 2 tygodnie. Kondycję żeśmy tam zdobywali, siłę, wytrzymałość. Byliśmy w Wiśle, Malince, to był okres zimowy, biegało się po śniegu, na nartach, próbowało się różnych tam możliwości, żeby ta siła fizyczna, ta sprawność była w dalszym ciągu jak najlepsza i wykorzystana w czasie zawodów. Natomiast już jakieś sprawy związane z hokejem, typowo z hokejem, to raczej wyjazdy drużyny narodowej do innych państw. Pamiętam taki wyjazd do Anglii. To był mój pierwszy wyjazd, początek <clears throat> lat 60. No i <clears throat> tam troszeczkę już człowiek poznał swoje miejsce w drużynie i jako tako mógł przygotowywać się. To były czasy, jak już powiedziałem, ciekawe, ponieważ ja jeszcze wtedy byłem studentem. Byłem w Poznaniu i trudno było mi się wyrwać, urwać na jakieś dodatkowe obozy, na jakieś dodatkowe zajęcia, ale robiłem co mogłem. Dużo, <clears throat> dużo mi w tym pomógł właśnie trener, drużyna gnieźnieńska, różnego rodzaju ułatwienia, przyjazd do Gniezna, spotkanie w Gnieźnie, możliwość rozgrywania meczy. Także <clears throat> do samej olimpiady nic specjalnego się u nas nie działo. No były takie spotkania <clears throat> hokejowe, bardzo niebezpieczne, bo to były tak zwane sparingi. Przypuśćmy drużyna A na drużynę B. No to tam czasami bywało tak, że co było powyżej kostki, to się cięło tą laską, <clears throat> żeby zdobyć miejsce w drużynie. Troszeczkę przesadzam, ale bywały takie rzeczy, ponieważ ci, którzy nie awansowali do drużyny narodowej, chcieli pokazać, że są lepsi, że są mocniejsi. Także takie <clears throat> to czasy, <clears throat> oj, coś z moją chrypą, ale już przeszło. To były takie dosyć ciekawe czasy. Czasy, które trudno mi w tej chwili jakoś tak systematycznie przypomnieć, powiedzieć. Także rok przygotowania do olimpiady były podobne. Także
Boisko w Sierakowie to jeszcze ja tą kosą trochę umiałem władać, by trawę trzeba było ciąć.
no, boiska trawiaste, kępy nierówne, a myśmy trenowali, to było chyba Gdańsk Oliwa na tych boiskach tam przy AWF-ie gdańskim. Także to były trudne. Bramki przywozili nam, robili to tak na gorąco, dosyć Trudne warunki.
Nie, to jest...
Zawsze śmieję się, że to olimpijczyk, chociaż troszeczkę innej natury, bo przed olimpiadą w Rzymie kanadyjska ekipa zakupiła w stadzie w Gnieźnie konia, który nazywał się El Celso, a potem występował na olimpiadzie w drużynie kanadyjskiej jako Canadian Envoy. No i tam kanadyjska ekipa zdobyła brązowy medal, także no też w stadninie mamy <laughs> jak gdyby pośrednio olimpijczyka. A pan Zygmunt Szymoniak był na olimpiadzie w Monachium, natomiast jak gdyby propagował nieolimpijską dyscyplinę, jaką wtedy chciano wprowadzić jeszcze do programu, to jest powożenie zaprzęgami czterokonnymi. To się nie udało, no ale był jak gdyby tym reprezentantem Polski i prekursorem tego sportu na świecie. Także tak to wyglądało od strony koni.
Czyli sali olimpijskiej, taką pamiątkę rodzinną, którą wcześniej dostałem od swojego dziadka, Bronka Pawlickiego. Jest to medal z uczestnictwa, który wszyscy olimpijczycy dostali w 1952 roku na olimpiadzie. Medal ten także dostawali zwycięzcy poszczególnych konkurencji. Także przekazuję. Proszę bardzo.
Serdecznie.
I to jest taki certyfikat również, żeby wiadomo było, że to jest ten medal z własnoręcznym podpisem właśnie dziadka. Proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Brawo dla dziadka i dla wnuka, tak. My organoleptycznie zbadamy teraz.
Ponoć kobiety lubią brąz, także jak to w piosence jest. <laughs> Pod kobiece oko.